Cześć kochani, tu Monia i Marcin Gomułkowie.
Cześć kochani. Początek wieczności.
Bez trójki naszych dzieci, znaczy jedno gdzieś tam krąży, ale jesteśmy rodzicami trójeczki.
W 7. roku małżeństwa zostaliśmy poproszeni, żeby podzielić się kawałkiem naszego życia, kawałkiem naszego serca, a że idziemy przez to życie, już teraz nie tylko w małżeństwie, ale w rodzinie, idziemy przez to życie, daj nam Boże, z Tobą Boże, przynajmniej tak pragniemy, no to wierzymy, że ten czas będzie dobrym czasem również dla Was, również dla Waszej rodziny, tych, którzy będą tego słuchać.
Tak. Marcin powiedział, zostaliśmy poproszeni, a ja chcę powiedzieć, zostaliśmy zaproszeni i to zaproszenie przyjęliśmy i bardzo się cieszymy, że Wy też je przyjmujecie, słuchacie, oglądacie ten filmik. Zapraszamy Was serdecznie, wierzymy, że to będzie czas, który przyniesie piękne owoce dla Waszych rodzin, także bądźcie tu. Zapraszamy. <laughs>